Dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie. Kolejny, moi drodzy, odcinek z Minecrafta. Dzisiaj jednak jest odcinek mega śmieszny, ponieważ w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak stworzyć Pudziana w Minecrafcie. Co jest tak szalone, że w ogóle nie wiem, czy to się uda, ale moi drodzy, dostałem takiego cynka, że podobno da się stworzyć Mariusza Pudzianowskiego właśnie w Minecrafcie. No i moi drodzy, dzisiaj będziemy starać się to zrobić, więc koniecznie, jeżeli takie odcinki wam się podobają, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę. No a my, moi drodzy, przechodzimy dzisiaj do odcinka. No jak widzicie, ja mam przygotowane rzeczy do stworzenia golema, ale to nie będzie zwykły golem, ponieważ jeżeli my dzisiaj tylko przez ten jeden dzień stworzymy golema, to będzie nim prawdopodobnie Mariusz właśnie Pudzianowski. I dzisiaj będę trollować Kloca, ponieważ jak wiecie, no on jest tam wielkim kulturystą z wielkimi mięśniami, więc na pewno będzie się śmiał z tego Mariusza i postaramy się zrobić coś śmiesznego właśnie z Pudzianowskim, <laughs> żeby było po prostu fajnie. No i moi drodzy, ja przypominam oczywiście, że odcinki są również codziennie na plusie, wbijajcie też na Instagrama, wszystkie linki ogólnie są, moi drodzy, w opisie, więc kto jeszcze mnie nie obserwuje na Instagramie, niech koniecznie wbija, bo naprawdę dzieje się dużo. I też pytanie tutaj do was, jaką grę, bądź nawet nie grę, ale co z Minecrafta chcielibyście zobaczyć jeszcze na tym kanale, ponieważ jak wiecie, od początku grudnia są dwa filmy dziennie, mamy w tym momencie 9 grudnia lub 10, lub nie wiem w sumie kiedy to wrzucę w sumie, więc moi drodzy, wy decydujecie tak naprawdę, co na tym kanale może się znaleźć, więc napiszcie mi w komentarzu, co byście jeszcze chcieli zobaczyć, a ja to na pewno nagram. Komentarze są dla was, a my przechodzimy, moi drodzy, do odcinka. Ogólnie powiem wam w sekrecie, żeby stworzyć Pudzianowskiego, trzeba, moi drodzy, przede wszystkim mieć wielki łeb, tak jak ja to mam, prawda? Mamy też rękawice, ale to nie dzisiaj o tym, moi drodzy. Dzisiaj o tym, jak stworzyć właśnie Pudziana, a więc potrzeba mieć tak, po prostu wielki łeb żaby, nie... Domyślam się, moi drodzy, że tą umiejętność jest najciężej zdobyć, ale spokojnie, na pewno kiedyś taki łeb też będziecie mieli jak mój. Musicie po prostu dużo czytać książek, ja na przykład książek w ogóle nie czytam, no ale ja jestem żabą, tak więc nie potrzebuję, prawda? Słuchajcie, do tego potrzebujecie troszeczkę bloków żelaza. Ja szczerze powiem, wydałem troszeczkę na to, ponieważ pomnóżcie sobie to razy 9, to jest tyle bloków żelaza, że to jest po prostu hit, naprawdę. Mamy też 10 dyń, nie bloków, 10 dyń po prostu. Z tego się robi łepetynę od Mariusza. No i tutaj mamy smycz, prawda? No bo na smyczy tego Pudzianowskiego coś postaramy się tutaj z Pudzianiksem wykombinować śmiesznego, więc moi drodzy, lecimy do Kloca. Ja w sumie go tutaj, czekajcie, no ja najpierw w ogóle może, nie sprawdzę, nie sprawdzę, czy to działa, po prostu idziemy od razu do Kloca i spróbujemy przy nim to zrobić. Czekajcie, gdzie on, kurde, może tam jest ten frajer, dobra, on w ogóle zmienił swoją posadówę, to już nie jest chyba jego domek, tylko tam jest teraz jego nowy domek chyba, choć to na początku chyba nie miał być jego dom, no ale dobra, no załóżmy, że to jest jego dom, wbijamy do tego frajera, czekajcie, co to ma być, kurde? Halo!
Dzień dobry. Co ty tu robisz?
Dzień dobry!
Halo, dzień dobry.
Cześć, cześć, słuchaj! Dzisiaj spotkałem twojego idola.
Niemożliwe.
Mariusza Pudzianowskiego Pudziana, naprawdę, twojego idola.
Co? Nie, nie wierzę ci. Nie wierzę ci.
Stary, on ma o 3 razy większe łapy niż ty.
Co ty gadasz, jak on nie istnieje już?
Istnieje w Minecrafcie, stary, spotkałem go dzisiaj i ja potrafię przywołać Pudziana.
Gdzie? Gdzie?
Potrafię wywołać ducha Znaczy nie ducha, osobę Pudziana Pudzianowskiego.
Co ty w ogóle mówisz? To jest niemożliwe przecież. On nie istnieje, on nie istnieje, nie ma żadnego Pudziana, rozumiesz?
<laughs> Jestem w stanie zrobić Pudziana, rozumiesz?
Nie ma Pudziana.
Jestem w stanie zrobić Pudziana.
Ej, ja potrzebuję jedzenia jak najszybciej, halo.
Jedzenia, dobra, masz, tu mam trochę, no, dam ci połowę, no nie wiem, co to jest, jakieś babsztyki.
Daj mi jakieś sztyki.
Słuchaj mnie, bo to jest naprawdę teraz mega ważne, co ja powiem. Żeby wywołać Pudziana, trzeba zrobić kilka rzeczy. Chodźmy na siłownię, bo to jest jego miejsce, gdzie on tak naprawdę się...
Ale nie ma Pudziana.
Chopie, ja umiem wywołać Pudziana, tak?
Nie ma Pudziana. Co ty gadasz?
Jak nie ma? Stary, umiem to zrobić, jestem po prostu architektem w tej sprawie, tak? Idziemy na siłownię, bo on tutaj właśnie spędza większość swojego czasu, a tutaj my go nie zmieścimy zrobić, kurde, z tego co widzę.
Przecież... Ale ja go tu nigdy nie widziałem, przecież ja tutaj mieszkam, przecież bym wiedział, że to jest Pudzian.
Stary, Pudzian dzisiaj nas od Ja wiem, jak zrobić Pudziana, chopie.
Ja bym jako pierwszy wiedział w wiosce, że Pudzian tu przyszedł.
Pudziana Pudzianowskiego, stary, dobra, nie wierzysz mi?
Co ty mówisz?
Nie wierzysz mi?
Pudzianowski nie istnieje. No nie wierzę ci, nie wierzę ci.
A co zrobisz, jak zobaczysz dzisiaj Pudziana? Co zrobisz? Słuchaj mnie, jestem w stanie przywołać Pudziana na pstryknięcie palca, chodź, pokażę ci, chodź.
I tak, i tak ci nie wierzę, i tak.
Chopie, chodź, zróbmy go w takim miejscu, tego Pudziana, żeby miał dużo przestrzeni, prawda?
Dobra.
Ponieważ tutaj to jest mało miejsca.
Jak taki głupek jak ty możesz zrobić Pudziana?
Patrz, patrz, ale chodź, chodź, tu, chodź.
Przecież... Gdzie ty? No, chcę zobaczyć, chcę zobaczyć.
Kraftuję pierwszego Pudziana. Czekaj, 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 muszę się posunąć.
Ta, na pewno. Przecież to jest golem, to jaki Pudzian?
Uwaga, 3, 2, 1, góra! <laughs> Mariusz Pudzian Pudzianowski!
Co?
Zobacz jako...
Mariusz? No nie.
Mariusz, chodź! Zobacz, jakie ma gacie.
Dzień dobry.
C, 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 widzisz to, on jest bardzo zły, a weź w niego uderz, zobacz, co się stanie.
Pa, jaki on ma mięśnie, jaka klata. Ej, on jest większy ode mnie.
Ja tego nie czułem nawet.
<laughs>
Co jest? Co? Co jest?
Ja tego nie czułem nawet.
Nie. On się odzywa.
Ej, zobacz, jaki on jest wielki.
Śmieszne.
<laughs> No, ma siłę beka, on ma...
Ja pierdzielę. Ej, a on jest większy ode mnie.
<laughs> Po jakie Pudzian jest wielki, stary, Pudzian to jest potęga.
Co jest? To jest niesprawiedliwe. Jak on takie mięśnie zrobił?
Ty chłopie, to pa jak się patrzy na ciebie z taką pogardą.
Jak zrobiłeś takie mięśnie?
Nie, no stary Pudzian.
Pa, ja go mogę jakiego mogę przesunąć, ty.
<laughs> Ej, stary, patrz, co z nim można, czekaj, pa, mogę wziąć go na rundę, patrz.
Pa. Pa. Pa.
<laughs> Pa, latający Pudzian atak.
Co jest, kurde? <laughs> Jak psa.
<laughs> Jaki Pudzian. Dobra.
Dobra.
<laughs> Dobra, stary, ja mogę kilku, masz, dodałem ci, masz jedno w ekwipunku.
Daj mi takie lasso. Ej, nie mam właśnie go.
Nie masz tego lasa? Dobra, to trzymaj, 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 masz jeszcze jedno tutaj, dobra, trzymaj.
Nie mam. O, jak to się robi?
A bo tutaj leżało, mogę wziąć, dobra, prawym na niego, prawym, musisz blisko na niego.
Jak to się rzuca?
O. <laughs>
<laughs> Pato. <laughs> Ej, a czekaj, zrobimy coś.
Jaki...
Działa?
Nie, stary, Pudzian lata!
Ja pierdzielę.
Pudzian! <laughs> Ej, Pudzian lata, zostaw Pudziana w spokoju, gdzie ty wywiałeś Pudziana, stary, co ty robisz w ogóle z Pudzianem?
Ja. Pudzian na plecach.
<laughs> Pudzian targany, ej, pękła cię sznurka.
Ej, spadł? Gdzie on jest?
<laughs>
Pudzian.
Pudzian, Pudzian, co się stało? Pudzian, skąd to zwątpienie jest?
Ja pierdzielę.
Pudzian, chodź, zaprowadzę cię na siłownię.
Ej, lasso mi wyleciało.
Czekaj, zaprowadzę Pudziana na siłownię. Czekaj, Pudzian, idziemy. O nie, pękło mi też!
Pa, idzie, idzie, idzie.
Kurde, Pudzian, Pudzian, czekaj, czekaj, muszę go...
Słucha się.
O, jeszcze za jeden hachoł chycić, dobra, Pudzian.
Trzeba tutaj tak pierdyknąć, żeby się pospieszył.
<laughs>
<laughs>
Tanio skóry nie sprzedam. Ja tego nie czułem.
Śmieszne, no śmieszne. Ej, on umrze chyba zaraz.
Ale tylko kurde, tylko prawie zabiłeś ty.
Nie.
Czekaj, a co się stanie, jak w ogóle taki Pudzian umrze, stary?
Czekaj, go...
Co się w ogóle dzieje? Czekaj.
Delikatne uderzenie było.
<laughs> Czekaj, co jeszcze może w ogóle powiedzieć, czekaj.
Tanio skóry nie sprzedam.
Ło, z takim grubym głosem, to już chyba mała HP ma.
Ja tego nie czułem nawet.
<laughs>
Ja tego nie czułem nawet.
Śmieszne.
Nie dałem rady, nie. To by nic nie dało i tak by nic nie dało i tak.
Co ty zrobiłeś? Zabiłeś Pudziana. Co teraz będzie?
To i tak mi się dało, stary, nie ma już Pudziana.
Pudziana.
Ej, ale stary, skoro ja mam tyle tych itemów, to ja mogę stworzyć kilku takich Pudzianów, stary.
Dobra, robię drugiego.
Chodź każdemu w domku zrespię Stary, chodź każdemu zrespię w domku Pudziana.
Ja walę, będę miał swojego Pudziana, dawaj to.
<laughs>
A dawaj to do tosta do domku.
No to sta Pudziana.
Albo do Milki.
Dawaj, dawaj, do tosta i do Milki, do ich domków Pudziana, Pudziana już.
Zrobimy Pudziany.
<laughs> Ej, stary, to trzeba mieć znacznik. Masz jakiś znacznik, to nazwiemy od razu tego Pudziana, czekaj.
Kurde, może miałem, ale nie wiem, czekaj.
Czekaj, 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 poszukaj, poszukaj znacznika.
Chyba mam.
Ja gdzieś będę mieć może, czekaj, ja idę na dół zobaczyć, czy mam znacznik i od razu nazwiemy też, że to jest Pudzian, bo oni nie będą wiedzieć.
Kurde. O, mam 5, mam 5.
<laughs> Masz 5 znaczników? Dobra, sztos, to przyjdź do mnie do domku.
Mam 5.
Ja mam stary kowadło i to ogarniemy, czekaj.
Musisz kowadło wziąć.
<clears throat> Mam u siebie w domku, daj mi. Daj mi, daj mi, daj mi.
Dobra, dobra. Masz.
Dobra, dawaj mi jeden, no nie, to mi wystarczy, ale dobra, jest 5, okej. A więc tak, dajmy sobie, jak nazwę? Pudzian czy Mariusz Pudzian? Pudzian.
Pudzian, Pudzian, tak.
Pudzian. Każdy wie, o co chodzi. A nie, czekaj, bo mi to...
Przystało na Pudziana.
<laughs> Czekaj, dam jednego.
Nie no, ale jak oni zobaczą takiego Pudziana w chacie, to oni nie wiem.
No, to jest tak piękne, dobra, Pudzian.
To już nie będzie ich chata, tylko Pudziana.
<laughs> No, a zaraz oni już nie wejdą, przecież taki tost, stary, dobra. Nie, tutaj mu go nie zrespiłem, bym go na dole gdzieś zrespił, czekaj, chodź na dół.
Dawaj, no dawaj, bo on tutaj ma jakąś tą kolejkę chyba do...
Bo tutaj wejdzie taka niespodzianka, niespodzianka taka będzie, pa.
Czekaj, tutaj jakoś się do niego wchodziło.
Stary, patrz, nie, nie, ja jestem już na dole, co ty?
A, nie wiem. O kurde. Ej, ale to on może też do mnie wejść, bo to jest dziura w ogóle.
Stary, robię mu normalnie Pudziana.
Czemu to jest dziura?
Dobra, ale Pudzian się w to nie zmieści, Pudzian się w to nie zmieści. Dobra, respię pierwszego Pudziana.
No w sumie. Ja pierdzielę.
<laughs> Pa, Pudzian.
Ej, a możemy go jakoś ten lasem...
O nie, znikło mi, nie!
Ej, bo on do kopalni zejdzie.
Co? Nie, nie zejdzie, nie zmieści się tam stary Pudzian.
Czekaj, czekaj.
Co ty kurde, czekaj, strzelę go tak kontrolnie z kilofa.
Czekaj, dobra, nie wejdzie.
Śmieszne.
Śmieszne, stary, o, go to bawi. <laughs>
Delikatne uderzenie.
<laughs> Pudzian nie odczuwa takich ciosów. Dobra, stary, chodź jeszcze do Milki zrespimy, a potem robimy eksperyment, bo zostanie mi chyba na siedmiu Pudzianów, więc zrobimy kilku Pudzianów koło siebie i wszystkich weźmiemy na lasso.
Dobra. Ja pierdzielę. Armię Pudzianów.
Armię Pudzianów i wszystkich na lasso i lecimy z nimi gdzieś na miasto.
Ej, a da się wziąć kilku na lasso jedno?
Czekaj. No właśnie mi się wydaje, że się da. Czekaj, czekaj, zobaczymy zaraz. No.
Ja będę z nimi latał normalnie, można tak próbować.
Najpierw jeszcze tutaj zrespimy Pudziana. Czekaj.
Dobra, gdzie ona tutaj tak mieszka? W sensie?
Jezu, to jest jakaś gitara. Dobra, czekaj, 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 tutaj zrespimy, czekaj.
Tutaj może, o.
Tutaj na takim Pudzianowska jednego, kurde, tutaj trzeba strzelić, tak.
Pudzianos.
Mariusz Pudzianowski musi też tutaj zagościć swoją.
Obrońca domu.
Pyk! O nie! Czemu się nie zrobiło, kurde? Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, źle zrobiłeś.
Dobrze, dobrze chyba postawiłem. Czekaj, czekaj, czekaj.
Teraz mamy nowego pana tego domu.
Ej, no nie, aha, bo nie można na tym.
Jest.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie może to być z niczym złączone, z tego co pamiętam. Czekaj. Czyli trzeba jednak czekaj. No zobaczę, czy na trawie mogę postawić Pudziana, ale chyba mogę, no czekaj.
Kurde, ej, to weź go postaw, a ja go tutaj ten, lasem cyknę.
Lasem, dobra, no, bo mi się wydaje, że się da. No, dawaj i poleć tu z Pudzianem na młocie, nie?
O, czekaj. Czekaj, gdzie jest ta lina? Czemu ona ucieka?
No bo Pudzian jest za silny, on zrywa tą linę.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Dobra, jest, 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 działa to.
Dobra, mamy Pudziana, ty, chodź tu.
<laughs> Uwaga, nie, nie zmieści się, stary.
Ej, ale on wejdzie tutaj? Pudzian, ej, on się nie zmieści, weź tutaj, rozwal to.
On to jest rozwalam to, stary, co to w ogóle ma być? Pudzian ma być w każdym domu tutaj.
Rozpierdziel to.
Czekaj, niszczę, niszczę, niszczę.
<laughs> Rozpierdziel.
<laughs> Czekaj, klapę otworzę, to chyba się już zmieści. Czekaj, o, o.
Nawet sufit może. O kurde, Pudzian <laughs> Ej, a może do łóżka go zrobię?
O, pa, <laughs> Pudzian, dawaj, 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 Pudziana do łóżka do niej, czekaj, czekaj, nie.
Do góry. Ej, czekaj, bo on się nie zmieści, weź rozwal tego bloka.
<laughs> On się tu nie mieści.
Ej, może teraz wejdzie, może teraz. Czekaj, kurde, Pudzian.
Nie, dwa trzeba. <laughs> Pudzian się nie słucha.
Pudzian.
Dobra, Pudzian, dawaj tędy, Pudzian. Pudzian, dawaj.
Pudzian! No nie, nie wejdzie tu.
Pudzian, do nogi.
Nie, jeszcze jeden musi zniszczyć.
Pudzian. Pudzian.
A.
Nie, no on wejdzie, czekaj, po prostu nie ma ochoty.
Da się?
Czekaj, nie ma ochoty, bo to weź pójdę.
Nie, nie, ja wiem czemu. Tutaj trzeba zniszczyć chyba.
Nie da się zniszczyć. Nie, no patrz, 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 nie, no co ty robisz, kurde?
A nie, co on zrobił?
<laughs> Co ty zrobiłeś, stary?
A gdzie jest Pudzian?
Pudzian jest na dole.
Czekaj, bo on się nie słucha. O, dobra, i teraz czekaj.
Czekaj, o, i teraz dawaj go. Nie, no dalej coś, kurde, bo tutaj nie hula.
Pa.
Czekaj, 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 wbijam go.
Gdzie tu? Pa, idzie.
Staram się. Nie, no dalej, to jest chyba dla niego za duże, stary. Czekaj, niszczę jeszcze.
Popchnij go, popchnij go.
No właśnie chcę, czekaj, jeszcze jedno niszczę. Tak, tak, teraz wejdzie Pudzianowski. Czekaj.
Wszedł?
<laughs> Teraz będzie to.
Kurde, lina mi się zgubiła.
Idzie, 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 jest.
Ej, weź linę, linę szybko weź.
Po co mi lina? Czekaj, no mam, no. Chcesz? Masz.
No i weź go zaprowadź, albo daj mi.
Chodź, Pudzian. Ale tak to on spadnie tam.
Weź go.
Kurde, spadł!
No nie.
<laughs> Biedny Pudzian, stary. Musisz tego.
To ja go popchnę, jestem większy od ciebie.
Czekaj, czekaj, ale on się tutaj też nie zmieści. Czekaj, musisz mu to zabudować.
Ja balon spada to chwilę. Masz te drewno?
Kurde, tak, mama. <laughs> Czekaj, <laughs> trzeba tam zabudować, zabuduj na chwilę, zabuduj tam na chwilę.
Czekaj. Bo ja nie mam. Dobra, mam to tylko.
Obsydianem! Ale ty jesteś powalony.
No tylko to mam.
Dobra, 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 jest, jest. <laughs> Przeszedł. Jest, Mariusz Pudzianowski na miejscu.
Ja pierdzielę, ej.
Dobra, czekaj, jak się ściąga tego?
Co z nim robimy teraz?
Czekaj, czekaj, no zostawiamy go tutaj, ona tutaj ma jednego Pudziana. Dobra.
Ej, chyba że go stawiamy na suficie, bo ona tu ten.
Nie, no stary, ona tu wejdzie, będzie miała Pudziana, to przecież to jest dobre, to jest dobre, ej, dobra, wychodzimy z tego domku, stary.
Góry jakoś miał. No dobra, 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 w sumie. On stąd nie wyjdzie.
Teraz chodź, robimy armię Pudzianów. Robimy armię Pudzianów i zobaczymy, co się stanie. Czekaj, robię kilku Pudzianowskich.
Armia Pudzianów.
Czekaj, bo w ogóle Pudzian nas obroni przed tymi stworami, patrz. Nie, nie bij tych stworów, Pudzian będzie nas bronić, ty.
No. Ej, w sumie?
O, on tanio skóry, pa, pa.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie.
Nie mogę. Dawaj armię Pudzianowskich.
Nie gadaj.
Dawaj. <laughs> Ja jeszcze mogę zrobić kilku Pudzianów, stary. I lecimy z nimi na melanż, czekaj, czekaj.
Pa, idą, idą.
Pa i tak. Nie mogę. Jaka armia Pudzianowskich. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze tu jednego, jeszcze jednego mogę.
O.
O kurde, creeper!
Nie, on wybuchnął.
O Jezus święty, ale tanio skóry nie sprzedaje.
Dobra, dobra.
Ej, dobra, atakować!
Pa, pa.
Pudziany!
Pa.
Pudziany! Ej, no ale creepera atakujcie, Pudziany! Bo zgniecie.
Polska górą. O nie.
Czekaj, czekaj, ja mogę... Pa, mogę kilku...
Tu jest ten.
O kurde. Dobra, ale patrz, co ja robię, pa!
O fucking.
Pa, Pudzianu. Nie, zabiłeś mnie! Co ty zrobiłeś?
Co?
Co ty zrobiłeś?
Nie gadaj.
Jeszcze nie zrespiłem, stary.
Ej, nie gadaj, że cię zabiłem.
A ja jestem w jakimś miejscu, gdzie ja w ogóle jestem w jakim... Dobra, widzowie, cięcie, jak tam dojdę.
Ej, chodź tu.
Gdzie ja zginąłem? Kloc, jak ty mnie kurde zabijesz? Przecież tu armia pudzianów.
Stary, nie wiem, złota chyba dostałeś, bo coś tam
Dobra, ale przecież dzbanek mam nadzieję, że to było. Dobra, to zbieram stare itemy, biorę lasso i idziemy z pudzianami na jakieś, kurde, pudzian band. Czekaj, biorę lassa. Dobra, to jest znowu creeper, ale oni mnie nie obronią przed creeperem. Oni właśnie nie chcą bronić przed creeperami. Dobra, zgarniam stary pudzianów.
No właśnie nie wiem.
Zgarniam pudzianów i lecimy. Pa.
Ja pierdzielę.
<laughs> Mariusze!
O nie! Creeper!
Mariusze, Mariusze do boju! Co tam się stało?
Uciekajmy stąd.
Co tam się stało?
Uciekajmy stąd.
Mariusz! Mariusz, jeszcze jeden! Tu mam jeszcze jednego. Dawaj, chodź Mariusz. Ja w ogóle tam gdzieś uciekł, Mariusz!
Nie, bo te creepery, ja je pozabijam w ogóle, bo one tutaj.
Dobra, stary, dobra, pozabijaj te creepery. Stary, gdzie idziemy z Mariuszami?
Dobra, dawaj kolejnych, Mariusz.
Bo Mariusze w ogóle nie chcą wszyscy.
Ja pierdzielę, ej, ja ci dam.
<laughs> Jaka?
<laughs> Nie!
<laughs> Jaka armia pudzianów. <laughs> Ja nie mogę.
Nie wierzę w to. Ej, jakbyś teraz miał młot? Jakbyś teraz miał młot?
Stary, no. Ej, dawaj ty wszystkich na młota i weź z nimi poleć gdzieś.
Śmieszne.
Czekaj, to daj mi tego
Śmieszne.
Ej, bije ich coś, bije ich coś.
lasa.
Śmieszne. Tanio skóry nie
Ej, bije cię coś, Pudzian!
Co jest?
Pudzian, bije cię coś, dobra.
Kaktus, nie.
Dobra, masz linię.
Dobra, jak się bierze wszystkich?
No weź po kolei do każdego musisz klikać. Musisz wziąć kilka linii, musisz do każdego klikać.
Ej, znowu mi ta lina uciekła, gdzie? Aha, tu jest. Ale czekaj, po kolei?
Tak, po kolei do każdego pudziana z liną musisz podchodzić.
No i czekaj, klikam i co, nie działa.
Ile masz lin? Ile masz lin?
Jedną.
No nie, no to musisz mieć więcej, nie?
O dwie, pa!
No, musisz mieć...
No to nie mam, więc tylko dwie mam.
Gdzie są, gdzie są? Zbieraj, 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 bo one gdzieś tutaj popękały.
O dobra, mam trzecią.
Czekaj, czekaj, ja cię poszukam jeszcze.
Trzecia. Pa, mam! Pa!
O, to jest moja w ogóle rękawica, kurde, ona spadła, lol.
Pa! Pa, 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 pa!
Dawaj, dawaj, leć z pudzianami, leć!
Let's go!
Ja nie mogę i pękły wszystkie, pękły pudziany!
Ja! No co?
Pękły wszystkie pudziany, dawaj jeszcze raz, jeszcze raz, no na koniec odcinka, dawaj, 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 dawaj.
Czemu? Dobra.
Zbieraj, zbieraj, zbieraj pudzianów. Dobra.
Pudzian, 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 pudzian do pudziana.
<laughs> Dawaj jeszcze jednego pudziana, który tanio skóry nie sprzeda.
Pudzian do wiaderka. Pa, cyk, lecimy.
Dawaj.
Próba.
Dawaj z pudzianami.
Próba.
Jazda! Pudzian! No nie, no oni się kurde puszczają, za mocne obciążenie to jest dla wszystkich pudzianiksów.
Nie, pudziany uciekły. Nie da się tego zrobić, ale pudziany. Ale te pudziany są użyteczne, one mogą w ogóle serio.
No niestety kurde. <clears throat> No to są potężne pudziany, nie?
<chuckles> Bronić naszą wioskę.
<laughs> No, pudziany się przydadzą. Dobra, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Koniecznie subskrybujcie nasze kanały, wpadajcie też do Kloca. No i moi drodzy, jeżeli takie odcinki zwariowane wam się podobają, właśnie jak ten właśnie z pudzianem dzisiaj, no to koniecznie napiszcie w komentarzu, to będzie takich odcinków więcej. Do zobaczenia, pa!